17,25, czyli dużej zmienności pola nie ma. Tak patrząc, że te pół tony na różnicę pola czy także nie ma, w każdym razie pole uciekało nam w tamtą stronę, tam była już troszkę gorsza ziemia, według tego, co pokazał nam wzorzec. I najlepiej na polu sypnął oczywiście pierwsza odmiana Farmuler, 18,4 tony na mokro przy wilgotności 29, 14,9 tony na sucho, no 15 ton praktycznie. Razy cena 1000 zł, sucha kukurydza 15 tysięcy z hektara. Drugie miejsce odmiana Farmoritz 17,78, też 14,5 tony ponad, 14,64. Kolejnie oddały odmiany, trzecia odmiana, szukamy, Farm Power prawdopodobnie. Na trzecim miejscu Farm Power. No i teraz tak dobór glebowy. Przede wszystkim Farmoritz i Farmuler jako te pierwsze odmiany, tak żebym Farmulera na troszkę lepsze stanowiska, Farmoritza na słabsze. Jeżeli ktoś chce siać pszenicę, po kukurydzy siać pszenicę, to polecamy na pewno odmianę Farmfire czy też Farmezo. Farmfire tutaj na tym polu też bardzo ładny wynik, 15,82, 13 ton na sucho. Jeżeli ktoś nie chce poświęcać bardzo dużego budżetu na nasiona, no to odmiana Gulliver, Farmrock, Farmaxus, wyniki rzędu 14,5 tony z hektara. Jak na ten rok też myślę, że bardzo dobre. Także wszystko widać, jak zważyli. Teraz zapraszamy do naszego farpartnera Satio, żeby przekazać, jakie macie gleby. On dobierze dla Was odpowiednie odmiany. Dziękuję bardzo.